Pozdrawiam serdecznie. Przed chwilą skończyła się walka Kamila Szeremety na gorąco. Podobno lubicie. Ja też dlaczego nie mam żadnego problemu, żeby wrzucić parę zdań na gorąco. Mniej więcej tego zobaczyliśmy to, czego się wszyscy spodziewaliśmy. Natomiast jest jedna rzecz, że powiem szczerze, że dzisiaj przeglądając wpisy niektórych, to mam ochotę do niektórych wsiąść w samochód i pojechać autentycznie, albo dać adres Kamilowi Szeremecie, bo wpisy typu dostał wpierdol i bardzo dobrze. Kiedy wrzuciłem na Twitterze na przykład Kamil ciężko bije jakiś przygłupy, a komentarze typu a czego innego się spodziewałeś? To jest Twitter. Jak nie umiesz korzystać z Twittera i się chcesz tam jakoś wywnętrzyć gościu, to napisz do Kamila albo przyjdź do jakiejkolwiek sali pięściarskiej w Polsce i pogadaj z kimkolwiek, albo właściwie wyjdź na ring i załóż rękawice, byłoby zdecydowanie lepiej. No naprawdę żenujące wpisy, ale poświęciłem i tak 45 sekund za dużo na tego typu wpisy, ale chętnie bym poznał tych ludzi z adresów, a nie tylko pochowanych za jakimiś tam nikami. Skończyliśmy temat. Dominacja Triple G od początku. Odnosiłem wrażenie, że powoli się rozgrzewał, nigdy nie walczył całej rundy w tym samym tempie. To jest ta największa różnica, jaką w tej chwili zauważam między tym dawnym Gołowkinem a dzisiejszym. Dzisiejszy Gołowkin ma zrywy. Zrywy 20, 30, 40 sekund podczas rundy. To wystarczało, żeby trafiać Kamila, który leżał przez 3 razy na deskach. Natomiast nie ma takiego Gołowkina, który potrafi wytrzymać to swoje własne narzucone tempo przez całą rundę, czy kilka rund pod rząd, a tak bywało. No jednak wieku się nie oszuka, te 38 lat. Wyglądał moim zdaniem lepiej niż w pojedynku z Rollsem. Wyglądał mniej więcej dla mnie tak samo jak w pojedynku z Derewianczenką. Natomiast no, miał przed sobą rywala, który po prostu no, nie ma siły przekonywania. W boksie siła przekonywania to jest to. Ciosy Kamila Szeremety nie robiły na Gołowkinie absolutnie żadnego wrażenia. Tym bardziej wydaje mi się, że ta uwaga, którą miałem, że to nie jest już ten sam Gołowkin, który potrafi ciągnąć i zadawać tych ciosów 2, 3, 4 serie po 4 ciosy, parę sekund przerwy znowu, to już go nie ma tutaj tego Gołowkina. Natomiast przez całą walkę dostawałem SMS-y od kolegów z amerykańskich, między innymi od Toma Loefflera, promotora Czy szefa Triple G Promotions, mówiącego, że tak twardego Kamila Szeremety się nie spodziewali, bo rzeczywiście takie były komentarze w prasie, przepraszam, podczas komentarzy tutaj w Stanach Zjednoczonych. Ja wiem, że mieliście polski komentarz, nie wiem, co mówili koledzy na temat tej walki, natomiast tutaj mniej więcej od czwartej czy piątej rundy była dyskusja na temat tego, czy tą walkę można dalej kontynuować, bo wiadomo, że ona się toczy w jedną stronę. Tu nie chodzi nawet o te trzy knockdowny, bo takie rzeczy się zdarzają, natomiast no tutaj Kamil był trafiany wszystkim, wszystkim praktycznie, co leciało. Natomiast cały czas próbował. Możemy tutaj winić, jak na przykład również w tym momencie podeprę się paroma komentarzami twitterowymi Teddy Atlas czy Dan Rafael, krytykujący IBF za to, że nie może być walka o tytuł mistrza świata, kiedy dysproporcja pomiędzy umiejętnościami i siłą jednego zawodnika jest tak wielka, jak była pomiędzy Gołowkinem i Szeremetą, bo było. Co do tego nie ma nikt wątpliwości. Jeżeli ktokolwiek uważał, że to była wyrównana walka, ja to czasami mówię, to naprawdę dajcie sobie spokój z boksem. To nie była wyrównana walka, to było bardzo systematyczne, brutalne rozbijanie Kamila przez Gołowkina. Natomiast wydawało mi się to szaleństwem. Powiem wam na początku, kiedy rozmawiałem i z trenerem Łapinem, i z, zresztą widzieliście pewnie wywiady, jeśli nie, to odsyłam, kiedy mówili o tym, że no, nie wolno się cofnąć, bo on cię zniszczy. Musisz próbować coś robić. I rzeczywiście próbował. Próbował zadawać ciosy, próbował zadawać kombinacje, próbował jakoś spychać Gołowkina Kamil, no natomiast no, nie zepchniesz pięściarza tej klasy tylko tym, że po prostu lepiej się ruszasz. Bo momentami naprawdę Kamil Szeremeta ruszał się zdecydowanie lepiej niż Gołowkin. Jeśli nie masz tej pary w rękach, to nic kompletnie nie zrobisz. Mówiłem o tej krytyce zaraz po walce ze strony ważnych ludzi tutaj światowego boksu, natomiast no, to nie jest problem Kamila Szeremety. Kamil Szeremeta zrobił, co mógł przy tym wymiarze, co mógł zrobić. Absolutnie się nie zgodzę ze stwierdzeniem jego promotora, że zostało zrobione wszystko, co można było, żeby był przygotowywany jak najlepiej. Sparował z 90-kilogramowym Parzęczewskim, więc wszystko nie zostało zrobione, natomiast czy dałoby się coś innego zrobić? Trudno w tym momencie powiedzieć. To już jest zupełnie, zupełnie inna sprawa, jeśli chodzi o przygotowanie Kamila, no bo Kamil jest kim jest. Wiemy, ile ma nokautów, wiemy, z kim walczył, natomiast absolutnie nie musimy się tego wstydzić. Druga strona medalu. Zawsze jest druga strona medalu. Druga strona medalu jest taka, że Czy zadowalają nas pojedynki, w której Polak przegrywa, jest 3 razy na deskach, jest absolutna dominacja, statystyki są brutalnie miażdżące i mówimy, nie mamy się czego wstydzić, bo nie było wstydu. No to jest takie, wiecie co chcę powiedzieć, to jest takie na zasadzie, no mogło być gorzej, ale nie było. Natomiast chcemy, żeby nasi pięściarze wyjeżdżali na walki o tytuł mistrza świata i walczyli na zasadzie, żeby tą walkę wygrać, a nie żeby nie było nam wstyd. Wielki szacunek dla Kamila Szeremety. Mówiłem na początku o takich gościach, co też tam jakiś wpis o szacunku dla Kamila na Twitterze, to zaraz za co szacunek, tylko za to, że wyszedł. Gościu, weź. Naprawdę, nie, ja chyba zablokuję albo zmiutuję dzisiaj 50% wszystkich tych, którzy takie rzeczy piszą, bo to obraża sportowców. Naprawdę obraża sportowców, a wam mówię wam, jesteście tacy odważni, podajcie adres, pójdźcie do jakiegokolwiek klubu pięściarskiego w waszym mieście, miasteczku, wsi i powiedzcie to pięściarzom. Bardzo proszę. Bo nie to, że bronię tutaj Kamila, patrzę sportowo, to był mismatch. Nazywajmy rzeczy po imieniu. To był mismatch. To był jeden zawodnik z elity i drugi zawodnik klasy średniej europejskiej, czyli Kamil Szeremeta. To wiem. Natomiast charakterem Kamil Szeremeta i tym, że próbował, mógłby, podejrzewam, obdzielić 3/4 pięściarzy. Podejrzewam, że niektórzy z tych pięściarzy, których mógłby obdzielić tymi jajami i charakterem, to są wasi bohaterowie dzisiaj. Ale to już jest zupełnie inna sprawa na inny vlog. Walka skończyła się tak, jak chyba wszyscy przypuszczaliśmy, że się skończy. Ja chyba stawiałem na szóstą rundę. To nie ma znaczenia. To była absolutnie kwestia czasu i dlatego została podjęta ta decyzja. Część z Was może w tym momencie powiedzieć, dlaczego w ogóle taką decyzję podjęto, natomiast nie można było innej decyzji podjąć. To była słuszna decyzja. Nie mam wątpliwości, że nie rozmawiałem z Fiodorem, nagrywam to na gorąco. Dajmy im odpocząć, że powiedzą dokładnie to samo. Rozumiemy sytuację, wiemy, co się działo przez te 20 kilka minut na ringu, rozumiemy decyzję przerwania tej walki. Absolutnie treść komentarzy tutaj po tej stronie oceanu jest dokładnie taka, tą walkę można było przerwać już wcześniej, natomiast nikt nie ma problemu z przerwaniem i kiedy została przerwana i przede wszystkim z charakterem Polaka.
Miłego odpoczynku dzisiaj w Hard Rock, szczęśliwego lotu do Polski. W dalszym ciągu będziemy czekać na ten moment, kiedy ręka Polaka zostanie podniesiona w górę i będzie mistrzem świata. Nie jest to takie proste. Mówię już o tym od jakiegoś czasu, że moim zdaniem boks światowy tym najwyższym poziomie naprawdę Polsce odjeżdża bardzo, bardzo. Dzisiaj było widać. To był najlepszy polski pięściarz wagi średniej. W tej chwili widzieliśmy, co zrobił z nim 38-letni Gołowkin. Słuchajcie, to tyle na gorąco. Przypominam, jutro Canelo Alvarez kontra Callum Smith. Trzymamy się. Pozdrowienia dla Kamila, pozdrowienia dla wszystkich, którzy naprawdę czują boks. Ci, którzy nie czują boks, to wypad. Naprawdę wypad. Trzymaneczko, na razie.